No, teraz.
Siema ludzie, jestem theblowkox, no niestety nie udało mi się dojść, ponieważ tak, tak z, z, po, o, do, dokładnie po nagrywaniu poprzedniego filmu nagrałem drugi. Jestem taki super. Ludzie, jak tam dojść? Błagam, no, powiedzcie, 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 no, kurde. Przepraszam bardzo, mm, jestem bardzo zainteresowany, że nie mogę tędy wejść. Czyżbym, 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 czyżbym coś tu wykonał? No ludzie, no nie można tak tutaj tkwić w miliard dni. Dobra, może tutaj też będzie jakiś samochód. Może go nie schrzanię tym razem. Dobra, teraz robimy test. Jest tu ktoś? Chyba trafiłem na miasto. Ups. <clears throat> No bo chodź tu. Orzesz ty cholero. I prosto w tyłek. I prosto w nogę. Obkrążenie? Strzał? Nie no, ja po prostu jestem mistrzem, no. Gdzie jesteś? Cholera jasna, z takimi ludźmi. Nie chcą nawet się podzielić samochodem. Podzielić w sensie ja biorę, wy dostajecie e, dziesięć kulek. Nie ma, nie ma, nie macie, nie ma. Rozumiesz? Nie ma, nie ma. Mów, mówię ci do ciebie. Mówię ci do ciebie. O stary, słabo wyglądasz. Teraz jeszcze gorzej. Jakbyś miał brodę, to byś fajniej wyglądał. Jezu, on jest mistrzem kung fu. Widzicie, jak miał, jak ma dłoń? Już nie jest. E, widzę, że tutaj nie znajdę samochodu, więc żegnam. Zabiłem chyba większość ludzi tutaj. Bo kogoś dalej słyszę. I nieźle strzela, jak widać. Cholera jasna, nożysz. Dziadu cholerny. Nie ma to. I w dupę. No jeszcze ty, no jeszcze ty. Tak, no jeszcze ja. Kurde. Ostro tutaj widzę bala bala bonga.
Bala, bala, dżonga. Bala, bala, dżonga. Bala, bala, dżonga. Bala, bala, dżonga. E, ogólnie tą piosenkę sobie wziąłem z myśli, więc nie zrozumiecie. Naprawdę. Nie próbujcie teraz o tym myśleć. Wiem, że o tym myślisz. Ale zakończmy temat i pójdźmy wszyscy do stajenki. Uuu. Jest, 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 jest. No kurde! No i nie wiem cholera jak tam wejść. Ja pierdzielę. I way to help. Znalazłem. Po tylu cholernych latach. Wiecie co, ja wolę, za, ja wolę zrobić wjazd na chatę, bo po prostu nie podoba mi się, jak ktoś mógł mnie potraktować tak, żebym zabarykadował diament przede mną. To jest naprawdę niegrzeczne. Nie ma teraz barykady. Pamiętam, w jednym takim budynku był taki karabin. Podobny bardzo. Ale wiecie jaki? Wiecie jaki był? Był złoty. I teraz kurde nie wiem, gdzie ten budynek jest. Pamiętam, widziałem ten budynek na pewnej misji. Powiem wam, tak po prostu kosiłem wszystkich. Nie było gdzie się przede mną schronić. Snajperów rozwalałem. Ja sam nawet też tam trochę snajpiłem. Nie, było po prostu miodnie, naprawdę miodnie. <clears throat> Już. O Jezu, teraz będzie... Hmm. Tam nikogo nie ma, więc chyba trzeba pójść tutaj, tak? Dobra. Yy, tu, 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 tutaj, tak. Okej, spoko, spoko. No. Tak, wiem, wiem, stary, wiem. Mam sobie coś pewnie kupić, tak. Yy, jestem bardzo zainteresowany tym. Proszę mnie dziękować, że panu biorę leki. Nie ma go. <gasps> Mogę zabrać? Czemu nie możemy w ogóle kurde tego zabrać? Jezu, karabiny, ja pierdzielę, jak zarąbiście. Dobra, poszalejmy, naprawdę poszalejmy.
Jak widać, nie chcą mi w ogóle pomóc zabić. Ile ty kosztujesz, powiedz mi? Ty kosztujesz cztery. Karabin by mi się przydał. Do kasy. Tak. Do kasy. <clears throat> Dobra. Zobaczymy teraz za chwilę ten karabin, ale jeszcze chcę sobie coś kupić do tego karabinku. Jak on się nazywał? To był... Nie kupiłem go? Jezus, jak się w tej grze kupowało? Jezus Maria, nie pamiętam. Wybaczcie. Dobra, w końcu, ale ja jeszcze chcę coś naprawdę mega kupić. Żeby ten karabin mi dobrze działał. No. Dobra, wiem, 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 nie musimy się podlizywać. E, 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 teraz, to był to chyba poprawa celności. Chyba wiem, w czym rzecz. Tego nie biorę. Już mi się powinno odblokować. No. E, poprawa niezawodności. To, to się naprawdę przydaje. Jak nie chcecie, żeby wam się niszczył karabin, to bierzcie poprawę niezawodności. Ja teraz zabiorę niezawodność, bo snajperem i tak nie jestem. Do kasy. Dobra. Jeden diament mi został, bardzo fajnie, ogólnie wszystko. Nie mogę go niestety... Nie, stary, nie wychodź. Zapisujemy grę. Szybko już. No dobra. Powiem wam, że już dużo zrobiliśmy. Mamy mało fabuły, ale dużo zrobiliśmy. Więc wiecie. Yy, przepraszam bardzo, ale... A, aha, tak, tu muszę jeszcze wejść. Myślałem, że tam muszę. <clears throat> Eee... Cholera jasna. Czy ja kupiłem ten... Ten sam karabin? Ten, ten sam karabin kupiłem. O! Ten sam karabin, kurde, kupiłem.
O, to tak chyba malaria jest oznaczona, z tego co pamiętam. Takim żółtym tym. Jak wy tu przy, wszedliście w ogóle, co? Siema.